Witam, ja jestem jjayjoker, to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft. Krowo, żyjesz? Halo? Tam właśnie miałem w ogóle... Krowo, nie spadnij, proszę cię, nie rób tego. Nie popełniaj samobójstwa. Masz jeszcze tyle, że masz tyle dzieci na ciebie czekają. Nie rób tego, nie skacz, nie warto. Spójrz na mnie. Krowo, nie rób tego. Nie, krowo, czemu to zrobiłaś? Tragedia. <laughs> Tak więc witam was w kolejnym filmie, który tak naprawdę zacząłem nagrywać ze spontanu, bo byłem na polowaniu właśnie na krówki, bo chcę sobie zrobić pełną zbroję i znalazłem tą właśnie oto jaskinię, którą chcę zbadać razem z wami, ale pozwólcie, że teraz zrobię szybkie cięcie, bo muszę sprawdzić, czy wszystko się nagrywa w porządku, tak więc do zobaczenia za chwilkę. Okej, uznałem, że w miarę wszystko jest w porządku, jedynie co to trochę dałem większą głośność teraz gry, tak więc nie powinno to za bardzo przeszkadzać wam, a dzięki temu może będzie jakoś lepiej słychać ogólnie wszystkie dźwięki. Tak więc zaraz zabieramy się za tą oto jaskinię. Tum, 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 tum. Sprawdźmy. Okej, bo przyda się trochę świeczek. <laughs> Tak, wiem, że to są pochodnie. 1 kilof. Zróbmy teraz więcej, dopóki jeszcze możemy coś zrobić, bo potem jak się okaże, że na dole nie ma za bardzo miejsca, to będzie gorzej. Tu. Ogólnie nie ma w ogóle miejsca teraz dużo w ekwipunku, tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, tutaj mamy cały rządek tych kamieni, tak więc możemy się spokojnie zejść w dół w taki sposób. Tu gdzieś było jeszcze chyba że żelazo, czy mi się wydaje. No, a, wiedziałem. Patrzcie, jak sympatycznie. Uuu, baby. Jeszcze trochę. O, ale czad. Jeszcze jedno. Come on. Wiem, że postać na to. Niedobra jesteś. Dobra. To możemy wywalić. I schodzimy deeper underground. Kaboom. Czekajcie, zrobimy takie schodki sobie w miarę ogarnięte. Potem będzie łatwiej. Okej, czad. Fuck, zapomniałem. Hard. Wszystkie filmiki na hard. Tu. Robiłem trochę ulepszeń do domu, potem wam pokażę jakich. Ale na razie żelazo. O tak, takie złoża lubię. 8 w jednym miejscu to już jest coś. Przydałby się taki jakiś mostek czy coś. Styknie. Czekajcie, gdzieś tu mam... A, tego trzeba się pozbyć trochę.
Spokojnie, zaraz się zespałnią potwory pewnie, znając życie. Oh man, duży system jaskiń. To nie O yeah! Już słyszałem szkieleta. I zombie. O, motherfucker. Jesus. Boję się normalnie w każdej sekundzie, że coś mi się stanie. Spokojnie, jak na wojnie, tu pierdolnie, tam pierdolnie i znów spokojnie. Damy radę, JJ. Nie bądź dupa, dasz radę. Zbieramy ładnie materiały, nic się nie dzieje, wszystko jest fajnie. Nic ci nie grozi. Teraz mam dylemat, w którą stronę iść tam. Super! <laughs> Jeszcze noc zapada. Kurde, ludzie, kiepsko, kiepsko. Trzeba zostawić tutaj światło, bo potem jak będę chciał wyjść, to się okaże, że wszędzie dookoła wyjścia. O kurde. Dobra, tu będzie moja baza postojowa na razie. Byle mi creeper nie wpadł nigdzie, to będę szczęśliwy. Oh man. Będzie ostro. Ale co mi tam. Trochę ryzyka nie zaszkodzi nikomu. O, patrzcie, schodki od razu dla mnie zrobione, żebym się nie musiał męczyć. Jesteście tu? Ha, ha, ha. Nie ma. Czysto. Dobra, jeden korytarz czysty. Trzeba zrobić trochę więcej pochodni. Na razie wystarczy. I lecimy dalej. Aha, patrzcie, mam dużo mięsa, jakby co to będę mógł się uleczyć trochę. Bo przy okazji zabijania świniek, znaczy zabijania krówek, świnek też parę straciło życie, tak więc... <laughs> To wygląda prawie jak pułapka. <laughs> Patrzcie. <laughs> Mam wrażenie, że jak w to uderzę, to nie wiem, tu mi lawa spadnie, coś nie wiem, co się stanie. <laughs> To było tak nie na miejscu w tym momencie, nie wiem, czemu tak dziwnie wyglądało. Ale to jest olbrzymie. O, żelazo też tam jest. O kurde. Jeszcze myszka mi zaczyna szwankować. Man, nie rób mi tego. Okej. Żelazo zaraz zbierzemy. Halo, jest tam kto? Uhu. Panie zombie. Spoko. Nie, to nie.
Nie lubię takich pomieszczeń wielkich. Fuck, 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 fuck. Oh, motherfucker, jeszcze ze strzałą. A tam wydawało mi się, że widziałem zombiak w tym okienku. Kurde, gdzie jest ten zombie? Szkielet jest tu, a zombie jest zaraz za nim. <laughs> Mam pomysł. <laughs> Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. <laughs> Spokój tam. O gościu. <laughs> O fuck. <laughs> Haha. No, come on, panowie. Come on. Come on. O kurde, creeper. Creeper, wysadź ich. No, wysadź się. No wysadź się, creeper. Ja to chcę zobaczyć. Kurde, mało to daje. Dobra. Czekajcie, zrobię mały camping. Pieczenie. Wracam zaraz, jak skończę piec mięsko. Okej, jestem z powrotem, trochę mięsa upiekłem. Przy okazji wam pokażę, jak zrobić różne rodzaje zbroi. Tak więc... Tak, w taki sposób robimy hełmy. W taki sposób robimy spodnie do zbroi. W taki sposób robimy buty. A w taki robimy główną część zbroi. Dobra. Mi brakowało na pewno spodni i butów. Kurde, nie pamiętam. Muszę zobaczyć teraz dokładnie. Nie, spodni i hełmu. A na hełmie jeszcze nie stać, tak więc okej. To musimy założyć tylko portki. Dobra, idziemy znowu na akcję z tymi szkieletami i creeperem. <laughs> Go, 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 go. Creeper. Wiem, że tu jesteś, dawaj. No. Kurde, nie chcę zginąć, wysadź się po prostu. Fuck.
Czekajcie, mam pomysł taki inny. Może tego creepera. Zbuduję większą ścianę, trochę grubszą. Kurde. Creeper, nie irytuj mnie. Ile mam stać kocie, żebyś się wysadził? Come on. No. A teraz było długo już. Ty, gościu, co ty sobie świrujesz? Teraz to ja trochę świruję, nie powinienem tak hardkorowo rozgrywać tego. Jest! Szkielet? <laughs> Nic nie zostało. Spoko. Jaki czad. Dobra, trochę zbudujemy tutaj ścianę, bo faktycznie jak znowu przyjdą, to będę miał aferę. <laughs> Z kolegami przyjdą następnym razem. A, żeż w mordę. Dobra. Okej, idziemy zwiedzać dalej. Pamiętam, że coś miałem wydobyć, zapomniałem już gdzie i tak dalej już. Tu w dół jakiś wielki spad. Kurde, ludzie, co to się dzieje? Matko bosko. Właściwie to mogę iść tędy chyba. Potem jak będą mnie gonić, to ucieknę i się schowam za ścianą. Tu jest to żelazo jedno na środku. Światło! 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 Gdzie jest ten zombie? <laughs> O, żelazo. Czad. Fajny system jaskiń. Tu można by chodzić i chodzić cały czas. Czekajcie, będę wiedział, co tutaj jest. Okej, dobra. To znowu wygląda jak pułapka. Także nie będę kopał bezpośrednio w dół. Słychać wodę. O, nic się nie stało strasznego. Gdzieś tu jest zombie. Kurde, najgorsze to, że z tych dźwięków nie można za bardzo oszacować, gdzie oni są. Tylko to, że są, po prostu. Chyba że mi perfidnie z góry spadną jeszcze, w ogóle bym się chyba zawału bym dostał. Na razie będę sobie po prostu chodził. Zbierał, co mogę zebrać. Nie przejmował się tymi dźwiękami. Nic nie słyszę. La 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 la.
Fucking shit. Żelazo. Dlatego się nie kopię w dół, bo bym spadł tam. A tam są zombie. Bo słyszałem właśnie plusk wody. W takich momentach trzeba zrobić sobie podstawkę. Się rozglądam, bo może się będą zbliżać co jakiś czas. Okej, dobra. Coś tu jeszcze było? Aha, węgiel. Okej, przed chwilą słyszałem jakiś taki dziwny dźwięk, taki styl. I nie wiem, co to było. Ale węgla. Ale węgla, ludzie! A tu znowu trzeba uważać. Trudno, czasem trochę węgla się straci, ale trzeba poświęcić go, bo można stracić więcej niż węgiel. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Och, czad. Lubię takie miejsca. Ale tu jest materiałów. Boję się, że tutaj... Ten... Nie, nie spadnie? Super, nie spadają. Mogę się rozejrzeć trochę. Coś tam jest? Węgla, dwa kawałki. Ale aż tak na tym węglu mi nie zależy. Muszę go sobie odpuścić. Dobra. Powiem szczerze, że tą górę sobie oznaczę. Na razie będę wracał powoli już do domku. Wiecie. Owco, nie skacz! Nie rób tego, co zrobiła krowa. Proszę cię, owco, nie skacz. Jedno zwierzę już straciło życie. Nie bądź następną. Nie rób tego. Nie, owco! Czemu się zabiłaś? Zwierzęta naprawdę chyba mają jakąś depresję ostatnimi czasy. Dobra, kończę odcinek, bo już wiem, że i tak się ledwo w czasie chyba zmieszczę. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Ja jestem jjayjoker. To jest Grota Śmierci. Nie wiem. A gdzieś tam jest moja hacienda. O, tam widać. Haha, dobra. Na razie trzymajcie się. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek na was czeka. Na razie.